Mariusz M. pyta, komu dedykuje pan zdobyty medal?
O, nad tym to się tak do końca nie zastanawiałem, komu mogę dedykować ten, te, ten medal. Dlatego, że nigdy jakoś nie przywiązywałem tak uwagi do tego, żeby komuś dedykować te, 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 te wszystkie medale. Ja myślę, że, że przede wszystkim to była ogromnie ciężka praca nie tylko moja, ale i, i całego zespołu, który na ten medal pracował, czyli Hannu Lepisto, Maćka Maciusiaka i, i Roberta Matei. Także ja mogę dedykować pewnie ten, ten medal im za to, że się poświęcili, że zechcieli ze mną współpracować i że, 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 że od tego momentu, jak zaczęliśmy razem współpracować, no, te sukcesy są bardzo widoczne.
No ja osobiście myślę, że to chyba zaszczyt pracować z tak wybitnym w życiu już też dokonał.
Ale i też wielka odpowiedzialność na pewno. <laughs>
Aks pyta, gdyby pan miał porównać atmosferę na Mistrzostwach Świata, gdzie czuł pan się lepiej, w Libercu czy w Oslo?
Powiem tak, że na pewno w Libercu było bardziej czuć tę atmosferę taką wewnętrzną, dlatego że tam było wszystko, wszystkie te ekipy były w jednym miejscu jakby mieszkały i było to podobnie jak na olimpiadzie, że to było wszystko zgromadzone, jedna wspólna stołówka. E, mieszkaliśmy w takim akademiku studenckim, tych akademików tam chyba było siedem albo osiem i, i wszystkie te ekipy tam mieszkały w jednym miejscu. Tu jest strasznie porozrzucane. My mieszkamy w hotelu oddalonym tam dwadzieścia pięć minut od skoczni, e, część mieszka gdzieś za skocznią, część jeszcze z drugiej strony Oslo, także nie czuć zupełnie tej atmosfery. Tu czuć tak, jakbyś się było na zwykłym Pucharze Świata.
I kolejne pytanie, kibic. Jak się panu powodzi w życiu prywatnym? Czy poświęcenie się pana przygotowaniom, treningom, wyjazdom na Puchary Świata ma wpływ na relacje z żoną?
Znaczy powiem tak, że no na pewno, na pewno jest to ciężkie, dlatego że e, ja z, już w zeszłym roku bardzo poświęciłem się sportowi i, i od, od tego przygotowania do Vancouver wszystko poświęciłem, więc na pewno rodzina dużo na tym ucierpiała. E, no i, i to wszystko było podporządkowane tej, temu przygotowaniu. Do Mistrzostw Świata teraz również to było strasznie, strasznie wyżyłowane, czyli bardzo, bardzo dużo zgrupowań, bardzo dużo e, treningów. E, na pewno rodzina też na tym ucierpiała. Choć z drugiej strony na pewno mieliśmy bardzo dużo tych zgrupowań w Wiśle, gdzie ja i tak nocowałem w domu, choć cały dzień mnie nie było. E, ja myślę tak, że Z jednej strony to jest tak, że rodzina bardzo na tym cierpi, ale my jesteśmy bardzo przeciętną, yy, bardzo przeciętnym małżeństwem i, i ja nigdy nie mówię, że, że, że my się nie kłócimy, że, że my żyjemy w super zgodzie i tak dalej, a za dwa tygodnie się rozwodzimy, bo często tak gwiazdy sugerują. A my się pokłócimy i tak dalej, ale my mamy fajną zasadę jedną, gdzieś tam słyszeli, słyszałem to od, od dawno już od, od babci, że nieważne jest, nie, nie, nie jest sztuką się pokłócić, ale sztuką jest się pogodzić i, i to jest najważniejsze, tego się na pewno trzymiemy. A przez to też, że mnie tak często nie ma w domu, to my też nie mamy czasu, żeby się tak kłócić i, i, i tegować. Na pewno jedno jest dużym pozytywem, że, że na pewno no, przez ten cały okres e, dobrze zarabiam i, i tutaj na pewno nie ma kłótni o żadne pieniądze czy, czy, czy zarobki, gdzie w dzisiejszych czasach no, bardzo często małżeństwa i się rozwodzą i, i się kłócą właśnie ze względu na, na, na pieniądze, na, na to, że nie ma co do garnka włożyć, nie ma za co rachunków zapłacić. I to z jednej strony jest dobre, a z drugiej strony na pewno jest złe, no bo za mało czasu się pewnie rodzinie poświęca i, i to zresztą każdy sportowiec pewnie powie.
No ale też pewnie jak już się ma mało czasu dla własnej rodziny, to też nie chce się tracić go na bezsensowne kłótnie, tylko raczej się docenia ten czas wspólnie spędzony.
No dokładnie, to tak jest, ale, ale, ale też się zdarzają te kłótnie, także no to, to wtedy są różne przypadki, bo to jest tak, że czasem, czasem człowiek przyjedzie jakiś tam nabuzowany, bo coś mu nie poszło, więc wtedy no e, też się oberwie rodzinie za coś, co w zasadzie nie i później trzeba przepraszać, <laughs> także ja myślę, że no tak jak wcześniej mówiłem, my jesteśmy takim małżeństwem bardzo normalnym i, i się kłócimy i się godzimy, także no, ważne, że się kochamy.
Mamy kolejne pytanie od użytkownika o niku Miki. Witam. Jakiej muzyki pan lubi słuchać? Czy jest utwór, który wywiera na, na panu duże emocje? Chodzi mi o to, czy, muzy- czy muzyka zagrzewa pana do rywalizacji. Od siebie polecam utwór Going the Distance z filmu Rocky.
Nie, to na pewno, na pewno piękny utwór i ja powiem szczerze, że ja nie jestem jakimś tam znawcą muzyki, ani mam wielkie problemy, żeby zapamiętać wykonawcę i, i, i tytuł utworu, więc raczej ze słuchu bardziej. Jak coś usłyszę, to staram się e, gdzieś później albo tę płytę zdobyć, albo, albo kupić, ale to zazwyczaj przychodzę i mówię, nie, nie mówię tytułu, tylko mówię po jakimś tam, e, że z tego filmu albo, albo coś takiego i, i, i wtedy...
Nu- nuciłeś kiedyś w sklepie na przykład utwór, żeby, <laughs> żeby kupić płytę?
No głupio mi było, ale raz nuciłem i facet nie za bardzo wiedział, o co chodzi, ale w końcu znalazł ten, ten, ten utwór. A raz też było tak, że, że szłem, szukałem, szukałem tej płyty, no głupio mi było się pytać, bo nie znałem tego tytułu. Szukałem tej płyty i w pewnym momencie puścili go w Mediamarkt i poleciałem do sprzedawcy i mówi, o ten, ten, mówię, ten, ten utwór potrzebuję.
Także to zdarza się, ale lubię muzykę bardzo, bardzo lubię słuchać i, i to, to nie jest tak, że mam jakiś tam swój typ, ale naprawdę to bardzo zależy od, od mojego nastroju, w jakim nastroju jestem. Czasem bardzo, po, od bardzo poważnej po jakiejś tam, nie wiem, romantycznej czy, czy relaksującej muzyki, po nawet takiej bardzo hardkorowej i, i rockowej muzyki.
Mhm. Ale jest jakiś taki jeden na przykład konkretny utwór albo jak, jakiś zespół, który właśnie słuchasz piosenki przed zawodami, żeby się wprowadzić na przykład w nastrój?
Nie, nie ma, nie ma do, y, dosłownie takiego jednego utworu, który, który bym cały czas na okrągło słuchał, bo myślę, że też by się to szybko znudziło i szybko bym tak się zniechęcił do tego utworu, więc raczej mam jak ileś tam tych składanek, które puszczam i one se tam, tam idą w koło, ale mm, raczej mam takie dobrane muzykę właśnie, nie ma, nie ma tak, że strasznie nie lubię, jak kupuję jakąś płytę, później ją wrzucam sobie tam na, na iPhone'a czy, czy na iPoda i i słucham po prostu całej tej płyty, bo są pewne utwory, które mi zupełnie nie pasują, więc ja raczej wybieram, po prostu wybieram, robię sobie takie, taki zestaw tam około pięćdziesięciu utworów i, i, i one wtedy sobie idą, bo wiem, że każde z nich jakby dodaje mi takiego powera i, i, i w danym momencie jest okej.
Mhm. A jeden konkretny jakiś tytuł, zespół albo piosenkę mógłbyś podać? Co ostatnio ci utkwiło w głowie, co ostatnio słuchałeś? Może tutaj w Oslo właśnie?
No właśnie bym tego nie zapamiętał, nie, nie pamiętam tego ani utworu, ani wykonawcy, ale była, była taka piosenka, często nawet ją tu w norweskiej telewizji puszczają tam jak, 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 jak yy, wygrywała czy Bjorgen, czy, czy, czy któryś z innych zawodników, ale nie powiem teraz tytułu naprawdę, bo, bo nie pamiętam kto, kto to mógł śpiewać.
Kolejne pytanie od Małysza Maniaka. Czy kusi pana występ w Soczi?
Jako działacza. <laughs> Nie no, Soczi jest bardzo daleko i to jest, to jest strasznie odległa sprawa, więc e, no, na pewno gdzieś tam z perspektywy czasu e, myślałem też o tym i, i fajnie by to było na pewno. Tylko że wiem doskonale, ile wyrzeczeń i ile trudu kosztowało mnie przygotowanie już teraz i do tych Mistrzostw Świata, i do tej olimpiady, która była, więc, więc jak na razie się nad tym nie zastanawiałem w tym kierunku, że, że, że trenuję do Soczi, bo chcę tam wystartować na, na olimpiadzie, choć yy, od organizatorów w Soczi parokrotnie słyszałem, że bardzo by chcieli. <laughs>
No, wcale im się nie dziwię. Kolejne pytanie. Andrew Fan. Który Adam Małysz, Anno Domini dwa tysiące jeden czy Anno Domini dwa tysiące jedenaście wygrałby skokowy pojedynek? A to jest ciekawe pytanie. Zakładamy, że obaj skaczą na sprzęcie ze swoich lat, na tej samej skoczni. Kilka obiektów przez ten czas nie uległo zmianie przy tych samych warunkach. No to który z tych Adamów? Ten Adam z formą sprzed dziesięciu lat, czy ten Adam z tą formą dzisiaj?
Zresztą to też jest trudne pytanie, dlatego że e, nie da się tego porównać. To się tak wszystko zmieniło, ten sprzęt poszedł tak do przodu, skoki poszły do przodu, cały system jest zupełnie inny, więc e, ja wtedy ważyłem pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa kilo, teraz ważę trzy kilogramy więcej, musiałem się przestawić na wszystko, mam krótsze narty, inny kombinezon zupełnie, także e, teoretycznie powinien ten z dwa tysiące pierwszego roku, ale to nie jest tak do końca, dlatego że niby ten sprzęt się zmienił, a skacze się coraz dalej i coraz niższej belki na mniejszych szybkościach, czyli musiała technika się zupełnie zmienić i wszystko pójść do przodu. Więc dlatego na pewno jestem teraz bardziej do, jeszcze bardziej doświadczony i trochę inaczej skaczę, więc, więc dlatego nie da się jakoś tego porównać. Jeśli by to naprawdę e, miało być tak, że w tamtym sprzęcie z tamtymi kilogramami, w tym sprzęcie z tymi kilogramami teraz stajemy na tej samej skoczni, w tych samych warunkach skaczemy, e, to myślę, że ten dzisiejszy by wygrał.
Pytanie od Adama. Jak zapatruje się pan na pomysł, aby Andreas Kittel po zakończeniu kariery przyjechał do Polski szkolić polskich skoczków? Podobno ma go na to namówić jego żona, która jest Polką.
<laughs> No super, trenerów nam brakuje na pewno, więc y, czemu nie? Ja myślę, że, że to jest tak fajny zawodnik i człowiek przede wszystkim, że z jego doświadczeniem e, pewnie znalazłby sobie miejsce i na pewno wiele by przyniósł do, do polskich skoków.
Mhm. E, wiemy, że ogólnie polscy skoczkowie mają dobre relacje z, z, ze skoczkami szwajcarskimi, trenujecie często razem. E, ty osobiście częściej rozmawiasz na przykład z Simonem Ammannem czy z Andreasem Kittelem?
Znaczy na początku na pewno z Andreasem miałem lepszy kontakt, teraz Andreas od jakiegoś czasu rzadko bywał w Pucharze Świata, tam jeździł po, po kontynentalach, więc dlatego e, znów z kolei większy kontakt miałem z Simonem, ale ja ich traktuję bardzo równo i bardzo po koleżeńsku, więc dlatego to są takie osoby, które, które są tak, tak naprawdę sympatyczne, że nie mógłbym złego słowa o nich powiedzieć. E, choć na pewno z Andreasem myślę, że mam taki bardziej e, bliski kontakt, choćby z tego powodu, że jest teraz w tym momencie w części Polakiem.
W części tak. Adam Fan. Czy w wolnych chwilach gra pan w jakieś gry? Chodzi mi o gry o skokach narciarskich, na przykład popularny w Polsce Deluxe Ski Jumping.
Ja jestem strasznie lewy w tych w grach i jeśli chodzi właśnie o, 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 o takie gry, to, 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 to raczej nie, tym bardziej skoki narciarskie. Kiedyś na, na takim evencie z, z Generali mieli symulator właśnie skoków, to na początku problem miałem w ogóle się odbić z progu, to jest zupełnie co innego, to nie odzwierciedla zupełnie skoków, gdzie trzeba się odbić, wiesz co i jak masz robić, a tam w zasadzie staje się na palcach i nie wiadomo co trzeba robić, żeby, żeby, żeby lecieć na tym symulatorze.
E, prędzej zagram gdzieś tam na jakiejś grze właśnie, jeśli chodzi o siatkówkę, czy tam jakieś rajdy samochodowe, to, to prędzej, ale, ale skoki nie, no bo tak jak mówię, no nie, nie jestem w tym dobry.
To by dopiero była gratka dla kibica. Rzucić wyzwania Adamowi Małyszowi w jakąś grę o skokach narciarskich i wygrać z Adamem Małyszem <laughs> na komputerze.
Zdecydowanie by wygrali, to jestem przekonany.
E, mamy pytanie od Damiana. Witam. Mówił pan kiedyś, że Simon Ammann jest na dopingu. Czy wiadomo coś więcej? A co pan myśli odnośnie astmy Gregora? Czy ma ona podobny wpływ jak na Marit Bjørgen?
No ale ja, ja, ja nigdy nie mówiłem, że Simon jest na dopingu. Jak mówiłem, to mówiłem w cudzysłowie raczej, że, że, że Simon jest może jak na dopingu, czyli to, w, że, że to tak by wyglądało, ale nigdy nie mówiłem, że przede wszystkim w skokach narciarskich e, doping nie ma żadnego wpływu. Każde te środki, które by mogły być e, używane, one w większości bardziej zaszkodzą niż pomogą. Dlatego, że w naszym sporcie e, ten, to, to całe odbicie, ta reakcja trwa tak krótko, że jedynym zawodnikiem, którego pamiętam do tej pory, którego zdyskwalifikowano właśnie, to był e, Rosjanin Dmitrij Wasiliew, którego, ale to też w zasadzie bardziej jemu zaszkodziło, dlatego że on brał, brał środek, który, e, który powodował, że on przez noc wysikiwał do trzech, do czterech litrów nawet płynów z organizmu, także on był bardziej wycieńczony podczas tych zawodów niż, niż sobie przyniósł jakieś tam korzyści z tego, także e, w skokach od jakiegoś czasu nie jest zabroniony na przykład alkohol i, i, i wiemy doskonale, że wielu zawodników e, również no, jakieś te problemy z alkoholem miało, czy nawet może ma, nie wiem, nie, nie interesuję się tym. E, I to też nie pomaga, bo komuś może tam gdzieś na początku pomóc, ale później mu więcej będzie przeszkadzało, bo, e, bo alkohol na pewno w większych ilościach nie jest, nie jest dobry, nie jest wskazany, tak jak na przykład w strzelectwie, że jak się tam e, by wypiło nie, niewielką ilość alkoholu, to wtedy się ręka nie drży, czy coś takiego, słyszałem. Ale na pewno w skokach narciarskich czegoś takiego nie ma. O, o, o Grzegorze Schlierenzauerze, który no